No ja to mam szczęście. Tak od młodości miałem, że jak coś powiedziałem, coś tak o kimś, tak niby bezosobowo, to się okazywało, że ten, co o nim, nie wiedziałem, że o nim mówię, to on właśnie jest obok i on się czuje urażony albo obrażony i no i klapa. No taki, taki mam jakiś dar okropny, bardzo kłopotliwy. No i właśnie dzisiaj na kanale Masny Kryzys Szoł nawyzywałem hodowców kotów, że dręczą te zwierzątka, że je okaleczają, że nie dają im żyć normalnie, że koty są nieszczęśliwe, bo przecież kot potrzebuje. Nie jest też zwierzęciem stadnym, nie żyje z człowiekiem naturalnie, to znaczy współpracuje z człowiekiem, ale nie może być własnością człowieka. No i najbardziej znany właściciel kotów, czy jednorazowo jednego kota w Polsce, prezes Kaczyński, w tym samym czasie ogłosił pakiet, znaczy jeden, nie pakiet, tylko ustawę dla zwierzątek. Ustawę, która ma być ratunkiem, uszczęśliwieniem zwierzątek polskich, narodowych. No ja się nie dziwię. W gruncie rzeczy tak. Prezes Kaczyński kocha zwierzątka, tak jak kochają zwierzątka coraz liczniejsi Polacy, którzy tutaj tym się też czują urażeni, że tak, takie rzeczy opowiadam. Kochają zwierzątka zamiast kochać ludzi, bo układy przyjacielskie, miłość, rodzina, to, to wszystko jakoś nie wychodzi. Nie oskarżam nikogo o to, że mu nie wychodzi, no ale faktem jest, że nie wychodzi. A ze zwierzątkami wychodzi, bo zwierzątko jest dość posłuszne, poddaje się nam. Takie jest właśnie życie prezesa Kaczyńskiego. Z kotem mu się udaje, z ludźmi nie bardzo. No ale okazało się, że prywatne, nie wiem czy fobie, czy bardziej jakieś obsesje prezesa Kaczyńskiego są teraz, współgrają z sytuacją polityczną, bo PiS poprzez swoje walki z nie koronaobłędem, tylko klimatoobłędem i z tęczowymi poczuł, że, no, jeżeli można powiedzieć, że PiS coś poczuł, no bo PiS to jest w końcu zbiorowość, zbiorowość nie czuje, no ale jakieś tam kręgi kierownicze w PiSie wyczuły, że że młodzież może się odwrócić od PiSu. I dlatego, czy też może jacyś no, propagandyści czy sponsorzy tych ruchów nowoczesnych, postępowych mogą się odwrócić, w zasadzie już się odwrócili pewnie. No to my teraz w takim razie, powiadają pisowcy, my teraz pokażemy, że nie ze wszystkim jesteśmy tacy, tacy przeciwko postępowi, że jesteśmy postępowi w kwestii miłości do zwierząt. A więc skoro walczymy z tęczą i z klimatycznym obłędem, no to nie będziemy przynajmniej walczyć, wręcz przeciwnie, będziemy walczyć o trzeci postulat postępu, czyli o postępu, czyli o dobrostan zwierząt. Bardzo ciekawe, że jednego dnia dzisiaj, nie tylko ja nieświadomie, jak to biedne, biedna, biedna sierotka, wygadałem się na temat swoich poglądów o, na temat y, hodowców kotów, nie hodowców, tylko tych przyjaciół kotów, ale y, jednocześnie w tym samym czasie pojawiła się w Onecie. Ukazał się reportaż Krwawy biznes futerkowców i Kaczyński ogłosił wraz ze swoim dwudziestosześcioletnim szefem biura bodajże, Moskalem, Michałem Moskalem, ogłosił projekt ustawy na rzecz zwierzątek, przede wszystkim jednak ustawy przeciwko polskiej hodowli zwierząt futerkowych. No i, no i to jest ciekawe, że to się zdarzyło tego samego dnia. Tak jakby, no ja zakładam, że myślę, że Państwo też uwierzycie mi, że to był przypadek, że ja się wypowiedziałem w sprawie Kaczyńskiego, czy też różnych licznych Kaczyńskich, akurat tego dnia, kiedy Kaczyński też się wypowiedział w podobnym, w podobnej kwestii. Natomiast można mieć wątpliwości, czy podobnie przypadkiem Onet i Kaczyński dzisiaj zaatakowali w sprawie, w sprawie zwierząt futerkowych i ich hodowców, którzy są dużą branżą w polskiej gospodarce. Tutaj warto powiedzieć, że nie ma czegoś takiego jak niemiecki Onet, czy Onet, Onet, jak to się nazywa? Der Onet, jak niektórzy mówią. Onet jest właściwą, własnością koncernu Axel Springer, który jest z kolei własnością jeszcze w malutkim, maluteńkiej części wdowy po Axlu Springerze, ale jest to przede wszystkim własność od dawna, tak naprawdę własność od początku, tak naprawdę, powiedzmy sobie wprost, od momentu, kiedy okupanci weszli do Niemiec i stworzyli te firmy medialne. Jest to własność, no powiedzmy sobie, okupanta, okupanta, który rozpanoszył się w Niemczech, a dokładnie mówiąc teraz jest to własność wielkiego, wielkiej firmy inwestycyjnej Kohlberg Kravis Roberts, K K R.
która no, na pewno teraz ma jakieś w miarę dobre relacje z administracją Trumpa. Nie jest to firma, która szuka sobie teraz sojuszników w polityce wśród przegrywających demokratów w mafii demokratycznej, wśród postępowców amerykańskich, raczej u Trumpa. No i tutaj widać, że prawdopodobnie Kaczyński może liczyć na wsparcie ze strony tej wielkiej nowo, nowojorskiej firmy inwestycyjnej, do której należy polski, pośrednio polski portal Onet i parę innych mediów. No, jak widać, akcja jest rozegrana na wyższym szczeblu niż tylko kierownictwo PiSu. Przeczytajmy sobie jeszcze z, bo może nie każdy z Państwa widział, co planuje Kaczyński. W projekcie jest, to jest piątka dla zwierząt. Piątka dla zwierząt, humanitarne traktowanie, w tym zakaz hodowli zwierząt futerkowych, kontrola społeczna ochrony zwierząt. To wygląda bardzo niebezpiecznie, bo to oznacza jakieś donosy. Donosicielstwo jest jednym z elementów tego miękkiego na razie totalitaryzmu wprowadzanego od no przynajmniej dwudziestu trzydziestu lat, a na pewno w ostatnich latach w, w, na całym Zachodzie, ale także w Polsce. Donosicielstwo w zakładach, w firmach, donosicielstwo w rodzinie. No i teraz będziemy donosić na sąsiadów, którzy nie podają odpowiednich napojów swoim zwierzątkom. Precyzyjne prawo, większa ochrona, bezpieczne schroniska, koniec z łańcuchami. No, zostawmy na razie projekt pisowski, projekt Kaczyńskiego, miłośnika, rzekomo miłośnika kotów, naprawdę dręczyciela kota, który ma prawo do życia naturalnego, do, do życia bez okaleczania, do życia w, no, takiego życia, <laughs> jakie prowadzi takie w miarę dzikie zwierzę, bo kot nie jest przecież zwierzęciem ściśle rzecz biorąc domowym, nawet ten kot domowy. No ale y, zostawmy to na razie i powiedzmy sobie tak. Prawdopodobnie Kaczyński, zabiegając teraz o nowe, o przywrócenie młodzieży czy, czy miłośników zwierząt, przywrócenie ich do, yy, przy, znaczy powrót do ich łask, Kaczyński prawdopodobnie yy, robi kolejny ruch w kierunku sobie, zresztą właściwym kierunku, zakiwania się na śmierć. Takimi właśnie ruchami w sprawach obrony życia dzieci nienarodzonych, takimi ruchami właśnie w sprawach tych zwierzęcych. Kaczyński robił sobie już nieraz krzywdę i podejrzewam, że to będzie kolejna krzywda, kolejna krzywda jego partii, jego samego.
Przejedzie się na tym. Ale oczywiście ja się często mylę i teraz pewnie też się mylę. Jeżeli Państwo uważacie, że, że to jest świetny ruch i że Kaczyńskiemu oraz jego partii to bardzo pomoże w utrzymaniu lub zwiększeniu poparcia, no to świetnie. Inna rzecz, że bardzo wyraźnie widać, że kierownictwo PiSu nie planuje bliskich wyborów. Bo jeżeli się zabierają za trudne tak zwane reformy, chociaż jeszcze o nich do końca nie mówią, ja jeszcze zrobimy pogadankę, na, zrobię pogadankę na temat moich pomysłów, co nowy minister, minister zdrowia może zrobić z N F Z-em, jak będą ograniczali wydatki. W każdym razie szykują się na pewno do takich niepopularnych ruchów, bo jest kryzys. Dochody państwa bardzo spadły i nie wzrosną gwałtownie. A więc myślę, że wyborów też nie będzie i być może tak naprawdę Kaczyński niepotrzebnie zabiega o miłośników, tak zwanych miłośników zwierząt i tę mityczną młodzież, która chce postępu w sprawach ochrony nad zwierzętami. No ale oczywiście mówię, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Proszę o subskrypcję, proszę o łapki w górę i proszę koniecznie o, o takie rzeczowe komentarze, bo oczywiście, no, jeszcze raz powtarzam, ja się pewnie mylę, a głos komentatorów to jest głos ludu, a głos ludu no to jest głos Boga. Dziękuję bardzo.